Cześć, siemanko widzowie, zapraszam was na odcinek z zarabiania w Polish Car Driving. Wielki test zrobimy dzisiaj, jak się zarabia busem za 76 tysięcy. To będzie wielki test, ale zanim to zatankujmy sobie go. Stój. Zatankujemy za 51 złociszy, bo już sprawdzałem, tankowałem go. Ale pierwszy test nie wyszedł mi troszkę. Troszkę kasy też ja mam. Test nie będzie długi, ale uwaga, ja stopera sobie nie odpalę, ale jest 21, więc 3, 4, zaczynamy. Przepraszam, nie to światło. Szybko po paczkę jedziemy teraz. Zaczynamy dokładnie z tego samego miejsca, gdzie ostatnio. Że powinienem ten test zacząć z miejsca. O 21:01 akurat będziemy. Bierzemy sobie paczkę akurat i będziemy jeździć, to będzie timelapse i dziś w tym teście udowodnię wam, że busy nie są takie tragiczne i sprawdziłem sobie wynik do poprzedniego samochodu, czyli Mercedesa Sprintera Darłowiec, no słaba paczka. Tu pojedziemy przez D205. Będę jeździł na skrzyni automatycznej raczej, chociaż i na manualnej też, to będę garował, bo full. Sprawdzę, ile paliwa spalę. To będzie taki test i później wam jeszcze policzę, jaki będzie wynik z innego, z poprzedniego filmu, jaki był wynik, ile spaliłem. Zarobiłem chyba 25 tysięcy ponad z poprzedniego filmu, więc nie był to zły wynik. I jedziemy sobie paczkę na Darłowiec, ja się wyciszam i robimy sobie, widzimy się, jak będę już dojeżdżał. W sensie ja wam puszczę ogólnie. Na manualnym pełnym. Powinniśmy zdążyć się rozpędzić. Na OBS-ie mamy 3:30. Zaruszamy. 3:31 na OBS-ie.
3, 3, 12 sekund, jeszcze później wam policzę, sprawdzę na montażu, ile tam wam się wynik teraz wyświetla. Ja lecę już na Darłowiec, bo to miał być wielki test i jest. Ma 154 koni, widzowie, czy tam 105, 145 koni. Ja się już wyciszam, bo jestem w Starym Jarosławie i widzimy się w Darłowcu. Jeszcze włączę sobie tą linię, żeby już być szybki zarobek, żeby to był, więc będę skracał najszybciej, będę jeździł prawdopodobnie najmniej przepisów, jak się tylko da. Czyli tak jak ostatnio, w ostatnim filmie, teleporty są dozwolone. Chyba wszystko wyjaśniłem, jedziemy. Jesteśmy już sobie. Tutaj skręt szybko, w lewo. Skręcamy go. To jest w końcu test na zarobek. 5 minut mamy pierwszą paczkę. Powiem wam szybko. 5400 robimy. Bardzo dużo kasy ogólnie. Te początkowy hajs już sobie zapisałem. Jutro wam dogram resztę. Szybko weźmy sobie Darłowo teraz sobie jesteśmy. Szybko, szybko. I bierzemy sobie furkę. Nagrywam, tak. No widzowie wbijają, tak. Szybko furę respię sobie już. Gdzie to było szybko? Jeszcze jeden. Tak, autko kosztuje 66 tysięcy. Muszę wsiąść do furki. Aha, ziomeczek będzie na tranzycie jeździł. Sporo kasy już ma w sumie. No ciekawe. Ja już jadę. To bardzo w zasadzie zastanawiam się, co dłużej zajmuje. Dojazd tu, czy tam. Ale DW205 się mega szybko jeździ, powiem wam. Jest fajnie, o tyle, że jest ciekawie. No, na pewno każdy jeździł przed DW205, ci, którzy grają. Wiedzą, że ta trasa no to już była tak wyjeżdżona, że już nudna jest po prostu i ja mógłbym nią jechać, ale też prawdopodobnie zajęłoby mi to też więcej czasu. Ładny niebieski kolor zresztą trafiłem. Zdjęcie na miniaturkę już mam. Chociaż mogę jeszcze jedno zrobić. Już ruszam sobie szybko paczka. Sławno, no nie najgorzej. Jadę oczywiście przez... O nie, jak ja robię reset.
Szybko, gdzie jest te kierunki pracy? Jadę ogólnie przez, wiecie, nie przez DW już, tylko jadę na... Z tego co widzę, to mogę jednak pojechać przez DW, powiem wam. Jeżeli to zajmie mniej czasu, to jadę przez DW, oczywiście jakieś drifty. Tak, widzowie są mili, bo mi nie przeszkadzają, no. Takie pożytki z widzów, no. To ładne takie. O, niestety minusy są takie tego vana, że jest dość wąski i dość łatwo wywrotny przez to. Jak widzicie, no. Sprinter mam wrażenie, że był takim bardziej masywnym pojazdem, chociaż ten jest według mnie bardzo fajny na przykład, mimo że wnętrze mi się bardziej podoba chyba w Sprinterze. To jest jednak ma więcej modeli chyba, tylko ta kierownica jakaś dziwna jest taka. Ale jednak ten się pojawi, więc jeżdżę tym. Teraz spałujemy na fulla do Sławna. I VMAX 170, 169, tak. Chyba w rzeczywistości ma podobne osiągi, chociaż 170 w rzeczywistości takim grubasem. Ciekawe. To jest wielki test. Ja lecę dalej.
Rurkowce są w rowie na zatupiu, całe zielone siedzą se na dnie. Rurkowce, rurkowce żyją bezpiecznie od milionów lat, milionów lat. Rurkowce mają ochronę rurkowcową. Rurkowce. Rurkowce mają ochronę rurkowcową. Rurkowce. Rurkowce, rurkowce naprawdę istnieją, jak wyglądają to wiem ja. Rurkowce, rurkowce.
Dobra, powiem wam, tragedia z zarobku. 2700 za trasę do Sławna. Darłowo mnie mega zawiodło. I powiem wam, masakra. 40 ogólnie chyba 44 km ponad już za mną jakoś, około.
Bo 22 km ma chyba trasa D205. Ja już robiłem więcej nawet. Spaliłem dość sporo, bo jeżdżę cały czas na czerwonej kresce, ponieważ no, muszę mieć jak najlepsze osiągi. To będzie test po prostu upalanie przez pół godziny tego złoma. W sensie złoma, no fajne autko. Gruchot, no. No rdzy nawet jeszcze nie widać. To jest ogólnie chyba mój trzeci pak w tym Iveco. <laughs> Dość sporo nim jeżdżę, więc no. Tu w lewo szybko. Drift na ręcznym oczywiście. Jeżdżę jak najszybciej, wiecie. Wszyscy tu takie testy robią. To kurczę, szybki test robię, wiecie. Słowino, Słowino, super, super. Znaczy nie super, dobrze. Kurczę, teraz DK37. To jeszcze sławnie chyba w ogóle i tak jest. Witamy gracza. Tak, to ja jadę. No nie, no nie, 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 sorry. Już jesteśmy nawet szybciej, gdybyśmy jechali gdzieś tam do Darłowa, niż gdybyśmy gdzieś tam jechali. O, 3300, no już lepiej. Według mnie i tak te zarobki dzisiaj mnie nie zachwycają. Raz to robiłem na chyba 7000, teraz sławno znowu. Sławno, według mnie teraz fajne. Ogólnie to Iveco mi się bardziej podoba i sprawdzi, to będzie też taki test, który auto lepiej kupić. Jak widzicie, tu macie Sprintera za 70 tysięcy. Według mnie też spoko, on ma 168 jedzie, czy 163 jedzie, więc ciut wolniejszy jest. Ten według mnie jeszcze ma fajniejszy wynik silnika. Szybko włazimy do niego. Już nie wiem, ile mamy tysięcy. Mamy chyba, nie wiem, 510, mamy już 2, ile mamy? 11 tysięcy? No i coś takiego będzie. Dobra, teraz może na automacie pojedźmy. Światło przeciwmgielne włączę. Ono takie fajne, doświetlające są, a nie będziemy nikogo razić. Chociaż w tej grze się nie razi.
No to jednak wiecie. Można jeszcze, dajcie mi jeszcze propozycje na jakieś inne testy w PCD, już mam jeden plan jeszcze. Ale myślę, że go za chwilę, on jeszcze musicie chwilkę poczekać, bo będzie. Nie wiem, czy jeszcze jak to oglądacie już jest piosenka, czy jeszcze nie. Do Masłowica. No ja mam dzisiaj jakiegoś totalnego pecha. Teraz na automacie jadę ogólnie. Będę jechał, no. No więc ja ruszę.
Piątek jadę sobie na lotnisko ścigać się, lecz tym razem przyszła pora na najlepszego. Kto to wygra, ja nie wiem, za 1, 2, 3 lata, 1, 5, 5, 5. Więc już rozgrzewam opony, wbijam jeden i na początku jest źle, ale potem lecę jak rakieta i wygrywam to. Znów przyszedł czas na wyścig, kto to wygra, nie wiem. Kto zostanie mistrzem, tego nie wiem. Niech wygra najlepszy, niech zdobędzie puchar i pieniądze. Najlepszy pokonany, jestem mistrzem wiatru, na nielegalu, puchar as znów. Królem dróg jestem ja, każdy się mnie boi, chodź za mną. Znów przyszedł czas na wyścig, kto to wygra, nie wiem. Kto zostanie mistrzem, tego nie wiem. Niech wygra najlepszy, niech zdobędzie puchar i pieniądze. Znów przyszedł czas na wyścig.
No i dobrze widzowie, mamy kolejną paczuszkę. Siema widzowie, mamy już kolejną paczuszkę. Jest wejście, nie. Przepraszam was, już mamy 9 minut na dostarczenie. Chciałbym jeszcze dwie paczki, żebyśmy zarobili więcej niż poprzednio, bo mamy dość mało zarobiliśmy, powiem wam. Myślałem, że zarobimy więcej. Na serwerze jest ciut mniej ludzi teraz. Nagrywam to kolejnego dnia dla was. I będzie problem, ponieważ musimy szybko dostarczyć, a mamy mało czasu. Tu mam nadzieję, to chyba wiecie.
Bo można też tutaj wjeżdżać przez trawnik, ludzie wjeżdżają. Znowu Sławno wziąłem szybko odjazd, mamy jechać. Paczka na Bobrowiczki. Oż, dobrze, świetnie. Świetnie, powiem wam. Na Bobrowiczki lepiej się nie dało, powiem wam. Najlepsza trasa, jak się trafi na Bobrowiczki, to jest tak, no. Mam Bobrowiczki, ten jak jest za jedwabista paczuszka. Teraz dostarczymy i ja wracam tutaj po prostu, nie respię auta. Tak zrobimy. No i przyjechał ten ziom. Aha, on jedzie naokoło i tak musi. Nie było mandatu. Uff. I dobra, no Bobrowiczki to nawet bez cięcia, to szybko ja wam przyspieszę. Dobra, mamy 3600. 3600 w kieszeni. Ja w ogóle to świateł nie muszę zapalać i tak zapalę. Ktoś tam wyleciał z zakrętu. Ja po prostu auta nie resetuję się. Mi reset zajmie więcej czasu i respienie pojazdu niż dojazd, więc... To jeszcze jedną weźmy sobie. Szybko, czy dojedziemy? Grzybno. Jest! Widzowie, zobaczcie na to szczęście. Jedziemy na Grzybno, czyli gdzieś tu blisko to było. No powiem wam, taka szczęście, że szok. Szokujące szczęście. Nie wiem, czy się resetować, czy jechać. Spalę więcej paliwa. Trudno. I sobie już sprawdziłem na montażu, ile miałem kasy. Więc zaraz wam podliczę. Tylko się zostały nam 5 minut. My mamy dwie paczki już dostarczone, to sztos. Sztos.
Nie, to dalej jednak jest grzyb dojadą. Tam możemy zarobić mało. Niestety szkoda, bo raz zarobiłem poza odcinkiem 7000, powiem wam, jestem w szoku tym zarobkiem dalej. 7300, a niektórzy podobno 10 i zarobili, więc mega dużo hajsu. Jak na vana. Dużo po prostu. Chyba tu się zresetuje już. Cholera. 3900, super. Mega nadrabiamy. Jak teraz się coś trafi dalej, to nie zdążymy. Mamy 3 minuty, 4. Nie no, 4 mamy. 3 minuty, 3 minuty zostały nam. Teraz już niecałe. Szybko, szybko, szybko. Gdzie mamy paczkę? Jak będzie gdzieś dalej, to nie dojedziemy. Darłowo. Trudno, dojadę tam. Czas spóźni się tam tak trochę jak ostatnio. Przez DW205? Okej. Jesteś manewrowanie autobusa czymkolwiek w Sławnie to jest tragedia, powiem wam. Szybki, kurczę, jest tym. DW205, szybko jedziemy. Na Darłowo, ostatnia paczka. Musimy zrobić... Nie zarobimy dużo, no. To jest bez sensu, no. Nie zdążę. Dobra, widzowie, włączam wam.
Silnik zajechany, wszystko zardzewiałe, w rurze pełno sadzy, spala witra olej. Silnika zamiast oleju dobrego lany jest rzepakowy. Tak jest taniej, a różnicy brak, bo i tak spali go. Silnik zajechany, wszystko zardzewiałe, w rurze pełno sadzy, spala witra olej.
Dobrze, jesteśmy już w Darłowie. Zaraz zobaczy się, zaraz się okaże, ile zarobimy. Pojechałem tak jak ostatnio, też się trochę tam spóźniłem tą ostatnią paczkę na ostatnio chyba było Darłowiec, też robiłem tak na styk. Tu się spóźniłem minutę, dosłownie minutę, więc według mnie świetny czas.
Uwaga, zarobiłem 4800, opłacało się, widzowie. Zarobiliśmy na pewno więcej niż ostatnio. Teraz wam się na ekranie wyświetla, ile dokładnie zarobiłem. No zostawcie suba, lajka, możecie też zasubskrybować kanał, bo ponad 90% z was tego nie robi, rozumiecie to. Skliknijcie tam ten przycisk subskrybuj, no i widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że się podobało. Według mnie warto było, zarobiłem więcej niż ostatnio. To jakieś 3000 chyba? No, nie ta ostatnia paczka, no. Wam się teraz wyświetla. Ostatnio zarobiłem 25 chyba, więc pani suba, lajka, no i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć.